Partnerem kanału jest firma Desktronic, oferująca wysokiej jakości biurka z elektrycznie regulowaną wysokością blatu oraz komfortowe krzesła z dużym zakresem regulacji, które dopasują się do Twoich indywidualnych potrzeb. W opisie filmu znajdziesz linki do strony Desktronic oraz kod rabatowy. Microsoft oraz Xbox starają się zmienić trochę reguły gry, jeżeli chodzi o rynek gier i konsol, naciągnąć te zasady obecnie panujące dla własnych potrzeb. I po pierwsze, nie ma w tym nic złego, a po drugie, Microsoft to nie pierwsza firma, która stara się to zrobić w historii rynku gier. Zapraszam do materiału. Ale najpierw sprawdźmy sobie eneba kropka com. Jest to firma, która oferuje tanie gry na konsole Xbox, PlayStation, Nintendo oraz komputery P C. Teraz mają ciekawą promocję na słuchawki Logitech, więc jeżeli szukacie słuchawek, zapraszam tutaj na ich stronę. Na pewno dostaniecie dobry deal. Tutaj mają G pięćset dwadzieścia dwa Lightspeed za całkiem niezłą cenę, tym bardziej, że też są tutaj przeceny na różne inne produkty, więc można odwiedzić ich stronę. Oprócz tego Eneba oczywiście też ma promocję na różne gry. Game Pass zawsze można taniej kupić i jak sobie tutaj popatrzycie, mamy teraz bardzo dobrą cenę na Game Pass Ultimate, wersja Global, czyli działa wszędzie. Oczywiście sprawdźcie, czy wszystko się zgadza. Można sobie dodać to do koszyka. Oczywiście tą wersję za tą cenę, czyli kupujemy Buy Now. Przechodzimy do koszyka. Dostaniemy przy okazji trochę zwrotu pieniędzy, cashback cztery pięćdziesiąt pięć, też dobrze. I oczywiście możemy wybrać sobie płatność, jaka Wam pasuje. Mamy tu Eneba Wallet, Blika, Przelewy dwadzieścia cztery, płatności kartą oraz PayPal. Eneba kropka com, sprawdźcie, moim zdaniem warto, bardzo dobra strona, na której zaoszczędzicie bardzo dużo na nowych grach. Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony madz i w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie trochę o regułach gry obecnie na rynku gier, obecnie panujących oraz tych, które wcześniej panowały i ciągle zmieniających się też trochę zasadach gry, jeżeli chodzi o rynek gier, bo oczywiście to nas najbardziej interesuje. Oczywiście w życiu wszystko się ciągle zmienia, technologia się zmienia, strategie biznesowe się zmieniają i w tym właśnie sedno sprawy Microsoft stara się zmienić trochę reguły gry. Nie chce robić dokładnie tego samego, co robiło przez dwie dekady i które, szczerze powiedziawszy, średnio im wychodziły, może nie licząc Xboxa trzysta sześćdziesiąt i oczywiście Moglibyśmy wejść w szczegóły i porozmawiać, dlaczego tak to się działo, jakie błędy popełnili, a popełnili ich całkiem sporo, co nie zmienia faktu, że chyba teraz jest trochę późno, żeby nawracać ten statek, powiem tak trochę w przenośni. I chyba wydaje mi się, zdali sobie sprawę w Microsoftie, że nie ma co się kopać z koniem, nie ma co konkurować z PlayStation, z Nintendo, będziemy robić biznes po swojemu. I to jest właśnie największa rzecz, którą można ewentualnie wyciągnąć z obecnych, obecnej sytuacji na rynku i to, co Microsoft stara się zrobić. Chce w pewnym sensie znaleźć miejsce dla siebie, że tak powiem, swoją niszę. Tak? Tak samo jak PlayStation ma swoją niszę i swoich fanów, Nintendo ma swoją niszę i swoich fanów, Microsoft i Xbox stara, postara się, stara się zrobić dokładnie to samo, ale nie konkurując bezpośrednio z PlayStation czy Nintendo, a właściwie z, chcą znaleźć własny rynek, własno, własny sposób na robienie biznesu. I tak jak powiedziałem, nie ma w tym nic złego, bo ja wiem, że część osób powie, no tak, ale to wcześniej działało z Xboxem trzysta sześćdziesiąt, ekskluzywy, tutaj konsola jako centrum rozrywki. Może kiedyś to działało, ale teraz się dużo zmienia na rynku i Microsoft oczywiście też to widzi. I szczerze powiedziawszy, jak coś nie działa, nie ma sensu się w to ciągle pchać. Dokładnie to samo zrobiło Nintendo, w pewnym sensie też PlayStation, szczerze powiedziawszy, z kilkoma projektami, które po prostu im nie wyszły, więc skupili się tylko na tym, co teraz robią dobrze, czyli konsolę PlayStation. Ale wydaje mi się, że akurat jeżeli chodzi o Nintendo, to akurat lepszy przykład, ale wspomnę też PlayStation, bo PlayStation też powoli chciało wejść na rynek gier. Nie wiem, czy wiecie, współpracowało, albo że tak powiem, rozpoczęło współpracę z Nintendo, żeby dostarczać im części do ich konsoli, do Nintendo, do konsoli Nintendo, ale współpraca im nie wyszła. Szczerze powiedziawszy, winą tu można obarczyć Nintendo, bo Nintendo nie za bardzo chciało z nimi współpracować później, jak się okazało, więc PlayStation się wkurzyło i stworzyło, stworzyło swoją konsolę własną, konsolę domową. Jak to się wszystko później ułożyło, wszyscy wiemy, mamy już piątą generację PlayStation i no, bardzo dobrze im to idzie. Z Nintendo było jeszcze ciekawiej ze względu na to, że no, nie wiem, czy zauważyliście, ale teraz właściwie jeżeli chodzi o Switch i Switch dwa, to właściwie to są konsole bardziej przenośne niż takie typowe konsole pod telewizor. No oczywiście można je podłączyć pod telewizor, ale głównym takim, że tak powiem, Główną cechą, która powoduje, że wiele osób kupuje te sprzęty, to no oczywiście gry też, ale mimo wszystko to, że to jest dobra konsola przenośna, tak? I właśnie o to chodzi. Nintendo w pewnym momencie uznało, że nie będzie się kopać z PlayStation i w tamtym czasie jeszcze Xboxem, że nie będą konkurować o tych samych klientów i chcą zaoferować coś innego, więc postanowili połączyć to w oba światy najlepsze, w którym się sprawdzali, czyli konsolę przenośną i konsolę, konsolę domową. Połączyli to w taką właśnie hybrydę jak Nintendo Switch i patrzcie, wielki sukces. A szczerze, pamiętam jak Nintendo Wii U sprzedało się chyba tylko w trzynastu milionach egzemplarzy, no to wiele osób nie wróżyło Nintendo nic dobrego, jeżeli chodzi nawet o Switcha. A tu się okazało, okazało, że ta konsola stała się wielkim sukcesem sprzedażowym. Teraz to chyba to jest najlepsza, najlepiej sprzedająca się konsola w ogóle kiedykolwiek w historii, mi się wydaje. Więc no, takie czasami duże zmiany mają sens, więc Nintendo to, to się udało, PlayStation w pewnym sensie też. Zresztą mieli też projekty jak handheldy, średnio im to wyszło, więc skupili się na PlayStation i teraz w pewnym sensie Microsoft robi to samo. Nie chce w pewnym, tak na dobrą sprawę, konkurować bezpośrednio z PlayStation, bo nie oszukujmy się, to jest ich główny konkurent, a chcą znowu skupić się na bardziej rynku komputerów P C. Oczywiście nie olewają zupełnie konsol, dlatego w pewnym sensie też to, co stara się zrobić Microsoft i Xbox, trochę mi przypomina właśnie całą tą koncepcję, jeżeli chodzi o strategię Nintendo z czasu właśnie Wii U, kiedy połączyli to, co, na czym się bardzo dobrze znali i dobrze im w miarę wychodziło, z czymś, co średnio im wychodziło, i wyszedł im Switch, więc oni też, to był, czyli taka hybryda konsoli stacjonarnej i przenośnej. Więc Microsoft w pewnym sensie chce zrobić też hybrydę, ale konsoli stacjonarnej, ewentualnie handhelda i komputerów P C, tak szeroko po, pojętych komputerów P C, no bo szczerze powiedziawszy, no, laptop to też komputer P C, tylko trochę inaczej zbudowany, więc nie chodzi mi o konkretny sprzęt jako taki, tylko po prostu o, o to, że to są urządzenia budowane przez inne firmy, napędzane bar-, w największym, e, e, największej ilości Windowsem, e, więc Microsoft chce po prostu wrócić w pewnym sensie do korzeni, a jeżeli sobie przypomnie, przypomnicie, jeżeli oglądaliście kiedyś bardzo ciekawy taki materiał, który Xbox, Microsoft opublikował chyba ze dwa lata temu, gdzie opowiadali historię powstania w ogóle Xboxa i potem Xboxa trzysta sześćdziesiąt i Xboxa One. To w tamtym materiale, oficjalnym materiale, fajnie jest opowiedziane, jak Microsoft zgodził się na, pro-, na w ogóle projekt konsolowy, jak Bill Gates dał zielone światło konsoli, bo w pewnym sensie ob-, obiecali Bill, Billowi, że to będzie taki konsol, że to będzie właściwie taki P C w małej, w małej obudowie, szybko ładujący gry, który można łatwo podłączyć do telewizora. Oczywiście trochę inaczej wyszło, bo okazało się, że to z tego Windowsa dużo nie zostało. Oczywiście gry się e, ładują świetnie i dobrze działają, ale już e, reszty funkcjonalności komputera P C tam nie było, a wydaje mi się, że tego też oczekiwał Bill. W pewnym sensie, w pewnym momencie, nawet w tym na materiale była taka scena, gdzie opowiadali, że Bill był strasznie wkurzony, że nie dostał tego, czego chciał, że ta konsola to typowa konsola, a nie właśnie taki komputer P C, tylko w małej obudowie. Ale potem Steve Ballmer, który w pe-, w pewnym momencie zaczął przejmować już władzę w Microsoftie, no mimo wszystko dał zielone światło i reszta to już historia, wiecie, jak to wszystko się potoczyło. Więc w pewnym sensie Microsoft wraca, Microsoft wraca do korzeni, czyli Microsoft teraz będzie chciał, jeżeli wszystkie te przecieki się okażą prawdziwe oczywiście, Microsoft chce oferować nam taką hybrydę komputera i konsoli P C, czyli chce wyjąć co najlepsze z komputera P C, czyli taką elastyczność systemu i to, że wiele rzeczy można na nim robić, i połączyć to z konsolą, czyli z prostotą w miarę i takim łatwym dostępem do gry, szybkim odpalaniem i kilkoma innymi feature'ami. Więc oni chcą to po prostu scalić, taką zbudować hybrydę. Więc wiecie, ja rozumiem, że wiele osób się przyzwyczaiło do, do takiego Xboxa, jaki, jaki tu mamy, ale z drugiej strony, jeżeli tak się nad tym wszystkim zastanowić, to nowa konsola Xbox powstaje. Prawdopodobnie dostaniemy ją za jakiś rok czy dwa. Ta nowa konsola, tak z punktu widzenia użytkownika, niczym wielkim się nie będzie różnić, bo to po prostu będzie urządzenie, które będzie uruchamiało gry, które zostały stworzone na Xboxa i które zostaną w przyszłości stworzone na Xboxa. Będzie wstecznie kompatybilność i w ogóle, więc tak na dobrą sprawę nikt na tym nie traci, naprawdę. I ja naprawdę nie rozumiem całej tej dramy, która utworzyła się wokół Xboxa, bo no dobrze, może niektórym szkoda, że te gry są ty- kiedyś były tylko na Xboxie, a teraz są wszędzie.
No ale z drugiej strony nikt wam tych gier nie zabiera, tak? Dodatkowo jest Game Pass, czyli bardzo dobra oferta, jeżeli chodzi o korzystanie z nowych gier. Plus konsola też powstanie, więc nie tracicie dostępu do starych i nowych gier, jeżeli chodzi o Xboxa. Cały ten ekosystem, czyli em, wszystkie listy znajomych i tego typu rzeczy, wszystko zostaje, więc w czym jest problem? Wydaje mi się, że bardziej to jest taki po prostu clickbait i e, hejt na Microsoft jakoś Xbox zawsze się dobrze sprzedaje. Zresztą to nic nowego, szczerze powiedziawszy. Trochę Microsoft sobie w latach dziewięćdziesiątych zapa-, zapracował na takiego, na taki, na taki właśnie, op-, na opinię takiego osiłka trochę, który się rozpycha na rynku i nie zawsze zgodnie z regułami gry. Teraz Microsoft w pewnym sensie znowu chce się porozpychać trochę na rynku i znaleźć swoje nowe miejsce, tylko wydaje mi się, że tym bardziej, trochę bardziej kulturalnie i bez e, takiego podejścia monopolowego, jak kiedyś to było. Zresztą wydaje mi się, że teraz już te wszystkie e, urzędy, które dbają o to, żeby była konkurencja zdrowa na rynku, już Microsoftowi na pewne rzeczy by nie pozwolili. Nie pozwolili, także tak to wygląda. Dobrze, słuchajcie, to chyba tyle na dzisiaj. E, takie moje przemyślenia, jeżeli chodzi o Xboxa. Powtórzę się po raz kolejny. E, jeżeli Microsoft podejdzie do tej, do tej nowej strategii na spokojnie, nie będzie zmieniał zdania co pięć miesięcy, jeżeli faktycznie dobrze wykona, wykona, wykonają swoją pracę i, i ta, po, ta hybrydowość między komputerami P C i Xboxem będzie naprawdę działać i tam nie będzie żadnych problemów technicznych i nie będzie żadnych zagwozdek, yy, nawet trudnych do przewidzenia w tej chwili. Czasami <laughs> to jest w ogóle śmieszne, jeżeli chodzi o, o nowe generacje. Czasami nawet nie potrafimy wyobrazić sobie potencjalnych problemów, jakie czasami mogą e, przyjść, a potem się one okazują, że są całkiem spore, więc nie chcę tutaj wymyśleć jakichś te potencjalnych problemów, ale jeżeli Microsoft dobrze wykona swój plan, dobrze to za, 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 zaplanuje i dobrze wykona ten plan i faktycznie ta współpraca z tymi firmami wszystkimi, plus swój własny sprzęt na rynku, jeżeli będą to promować i będą rozbudowywa-, roz-, rozbudowywać Play Anywhere i będzie wsteczna kompatybilność na konsolach, plus mam nadzieję też na komputerach P C z procesorami A M D, A M D, tymi nowymi, to naprawdę ma to szansę się udać. Czy się uda? Nie wiem. Przypuszczam, że Microsoft też na sto procent nie wie, ale na pewno spróbują i wydaje mi się, że to też cieka-, to też utworzy nową generację ciekawą, dużo ciekawszą niż na przykład nawet ta generacja, bo szczerze powiedziawszy w tej generacji nic takiego nadzwyczajnego się nie stało. Mieliśmy dostać tą rewolucję A I, nie nastało to. Mieliśmy mieć jakieś wielkie nowe światy z nowymi rzeczami i nową fizyką dzięki lepszemu, le, lepszym procesorom i, i szybkim S S D, to też właściwie nie miało miejsca, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o przyszłą generację. Te technologie na pewno się trochę tam zmienią, przyspieszą i będą lepsze. Także na dzisiaj to chyba tyle. Dzięki bardzo za wsparcie. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym materiale. Cześć!